Uwielbiam Drohiczyn. To jest nie tylko przepiękne miasteczko, w którym mieszkają wspaniali ludzie, ale też miasto, w którym można bardzo dobrze zjeść. I jak jadę na Podlasie, to staram się przez Drohiczyn przejechać i wpaść na coś regionalnego. Zwykle stawaliśmy w restauracji pod katedrą, którą uwielbiam, ale podczas ostatniego wypadu stwierdziłem, że zajrzymy do restauracji Nadbużańskiej na placu Kościuszki trzydzieści trzy, bo nigdy tam nie byłem, a bardzo dużo dobrego o tym miejscu słyszałem. W karcie znaleźliśmy kilka fajnych regionalnych pozycji, ale pani kelnerka przemiła podpowiedziała nam, że jak chcemy spróbować więcej, to żebyśmy sobie wzięli miks dań regionalnych za czterdzieści pięć złotych. Do tego wchodzą jeszcze dwie surówki, okrasa, więc można popróbować praktycznie wszystkich tych dań regionalnych. I tak zrobiliśmy i jak widzicie, warto było. Nie dość, że to jest ogromne, ogromna porcja jedzenia, dwie osoby spokojnie się tym najedzą, to jeszcze wszystko było pyszne. Mamy tutaj więc wspaniałe pielmeni, mamy świetne pierogi ruskie, obficie nadziane, bardzo duże te pierogi z kremowym takim serem i ziemniakami. Mamy kapitalną babkę ziemniaczaną, mamy przepyszne kartacze z surowym mięsem w środku i mamy coś, z czego Drohiczyn słynie, czyli zaguby. To jest taka rolada z ciasta pierogowego z ziemniakami, którą się gotuje, a później kroi w plastry. I można je jeść, te zaguby gotowane, a można jeść obsmażone, tak jak podają tutaj właśnie w restauracji Nadbużańskiej. Ja zdecydowanie wolę tę wersję odsmażaną i taką zwykle zamawiam, bo według mnie ma więcej charakteru, jest taka, no jest smaczniejsza, to trochę jak z pierogami ruskimi. Jedni wolą gotowane, inni wolą smażone. E, okrasy, jak widać, nie brakuje, wystarcza spokojnie do wszystkiego, co mamy tutaj na tym talerzu. I naprawdę to był bardzo dobry ruch i dziękujemy jeszcze raz z tego miejsca pani kelnerce, która nam ten miks regionalny poleciła, bo nawet nie wiem, czy on jest tam w karcie, nie przyglądałem się. Popijaliśmy świetnym podpiwkiem, takim robionym gdzieś tutaj w okolicach za piętnaście złotych i kwasem chlebowym litewskim za dwanaście. Więc jak będziecie w Drohiczynie, zdecydowanie warto tutaj wpaść, bo jak widzicie w karcie są rzeczy nie tylko regionalne, ale i coś dla tych, którzy lubią kuchnię polską. Ja na pewno będę wracał. Polecam.